Dzień dobry. W tym kursie poznałeś już typy danych i zajmiemy się teraz konwersją typów danych, czyli poznasz instrukcję, która pozwoli zamienić wartość, która znajduje się w zmiennej jakiegoś tam typu, na przykład typu int, na zmienną o typie większym, na przykład DINT. Będzie to tak zwane rzutowanie jawne, ponieważ wykorzystamy dedykowaną instrukcję. Więc przejdźmy do treści zadania, czyli utworzymy sobie nową funkcję F C Conversion. No i w tej funkcji będziemy potrzebowali zmienną typu Word i będzie to zmienna tymczasowa. No i dalej będziemy konwertować wartość zadawaną przez zadajnik B C D na wartość już w systemie dziesiętnym. Więc przejdźmy do T I A Portal. Ok, więc dodajemy funkcję, czyli klikamy Add New Block, zaznaczamy F C, wpisujemy nazwę, potwierdzamy. Ok, no i przechodzimy do sekcji interfejsu, tworzymy tempę B C D typu Word. Ok, sekcja interfejsu nie będzie potrzebna, więc warto ją ukryć. Mamy większy obszar roboczy. No i zaczniemy na początku od dodania instrukcji konwersji, czyli jak wiemy, instrukcje znajdują się z prawej strony, tutaj grupa Instruction, czyli zakładka Instruction tak naprawdę. No instrukcje są podzielone na kategorie, nas interesuje Basic Instruction, no i tutaj mamy folder Conversion Operation, więc nas interesuje tutaj w tej lekcji instrukcja konwersji. Więc przeciągamy do networka. Więc instrukcja działa w ten sposób, że z lewej strony musimy podpiąć zmienną, którą chcemy konwertować, z prawej strony zmienną, gdzie ta sama wartość zostanie zapisana, tylko będzie to większy obszar pamięci lub ewentualnie konwertujemy z typu int na przykład, czyli to jest stałoprzecinkowa wartość, na zmienną przecinkową, czyli w naszym wypadku to jest typ real. No i też widzimy, jakie typy są tutaj obsługiwane.
Więc jakie zmienne możemy podpiąć po lewej stronie. No i tutaj po prawej stronie jakie mogą być zmienne, jakie typy są obsługiwane. Czyli my będziemy chcieli skonwertować zmienną, która tak naprawdę określa obszar pamięci zadajnika, czyli tą zmienną mamy tutaj w P L C Tags, w Digital Input. Więc na samym końcu mamy tutaj właśnie tą zmienną typu byte. Więc jeżeli podepniemy tą zmienną, jak widzimy, system nie podpowiada. No można wykorzystać drugą metodę podpinania zmiennych, czyli zakładka Detail View. Więc tutaj mamy na dole listę zmiennych. Jeżeli przeciągniemy w ten sposób, no to teoretycznie nazwa symboliczna została wstawiona, no tylko że jest na czerwono. No nie możemy tutaj podpiąć bezpośrednio zmiennej typu byte, ponieważ taki byte, taka zmienna nie jest tutaj wspierana. Jak widzimy, nie ma na liście. Więc dlatego przygotowaliśmy zmienną tymczasową. No i teraz wykorzystamy tą zmienną tymczasową, czyli jak wiemy, na początku wykorzystujemy, zapisujemy coś do zmiennej tymczasowej, a dopiero później w kolejnych networkach następuje odczyt. Więc dlatego tutaj musimy dodać network powyżej. No i wykorzystamy bloczek move. No i tutaj możemy już podpiąć zmienną D I B B C D. I tą wartość zapiszemy do T M P B C D. Więc bloczek move w tym wypadku robi konwersję z typu byte na typ word. No i teraz poniżej możemy wykorzystać zmienną tymczasową. No tutaj system podpowiedzi nie, nam nie podpowiada. Jak wpiszemy ręcznie, no to też nie podpowiada. No musimy na początku wybrać typ. Jak widzimy, typu Word też bezpośrednio nie mamy. Więc ta wartość to jest w naszym wypadku tak naprawdę B C D szesnaście. Więc dopiero teraz, jak widzimy, już nie jest to zaznaczone na czerwono, czyli jest w porządku. Jeżeli usuniemy, wpiszemy tempa, no to już system podpowiedzi też działa.
Więc to nie jest taka typowa, e, zmienna, taka typowa wartość, ponieważ ta wartość jest reprezentowana w systemie B C D. Więc to zaraz na podglądzie będzie dokładnie widać, jak, jak to działa. Ok, no i wynik zapisujemy do zmiennej M W B C D. Więc teraz pozostało nam wywołanie funkcji, czyli wracamy do main O B jeden. No i w kolejnym networku robimy wywołanie. Zapisujemy projekt, no i programujemy sterownik. I wracamy do funkcji F C Conversion. Włączmy okularki, czyli uruchamiamy monitoring. I teraz widzimy, na zadajniku jest ustawiana wartość dziewiętnaście. Więc taką wartość widzimy tutaj w systemie szesnastkowym. Po przeniesieniu do zmiennej tymczasowej jest dokładnie ta sama wartość, tylko że tutaj mamy jeden bajt, jak widzimy, a tutaj zmienna typu Word to są dwa bajty, więc dlatego mamy szesnaście krzyżyk, bo to jest podstawa systemu, system szesnastkowy. zero zero to jest jeden bajt, dziewiętnaście to jest drugi bajt. Więc tutaj możemy dla zmiennej temp B C D przedstawić tą wartość w innym systemie, czyli jeżeli klikniemy prawym na nazwę zmiennej, oczywiście musimy kliknąć Display Format i tutaj w tym networku możemy wyświetlić w systemie dziesiętnym. Więc wtedy dwie zmienne się tutaj nam, e, zmieniają. Ok, więc tutaj widzimy, wtedy mamy tylko dla tej zmiennej. Więc może ustawmy w ten sposób, że w networku decymalnie, ale dla tej zmiennej ustawimy też w systemie szesnastkowym, czyli automatycznie.
Więc tak można zmienić. Więc tutaj ustawmy automatycznie, a może w tym miejscu będzie też możliwość, jak widzimy, można dla całego networka zmienić albo dla tego tagu. Więc pytanie, jak chcemy to ustawić. Ok, więc tutaj widzimy, że ta wartość w systemie dziesiętnym to jest dwadzieścia pięć, ale ta wartość jest w systemie B C D. Po przekonwertowaniu właśnie mamy wartość dziewiętnaście. No i taką wartość też mamy na zadajniku B C D. Więc jeżeli zrobimy zmianę, czyli ustawimy dziesięć, no to widzimy, mamy wartość dziesięć. jedenaście, dwanaście, więc widzimy, że tutaj się zmienia poprawnie. Jeżeli ustawimy dwa, no to tutaj akurat od zera do dziewięciu będzie poprawnie, bo to jest dokładnie to samo. Mamy sześć, sześć i tak dalej. Dopiero jeżeli wchodzimy na większe wartości, czyli od dziesięciu w górę, teraz mamy osiemnaście, no to widzimy, że operacja konwersji działa poprawnie. No i możemy też te wartości zobaczyć właśnie w tablicy Watch Table, jak to jest konwertowane. Czyli dodajmy sobie nową tablicę. No i możemy wyświetlić zadajnik B C D w systemie szesnastkowym. Możemy wyświetlić sobie też ten zadajnik, wpisując adres. No i tutaj w systemie dziesiętnym. Więc mamy system dziesiętny. No i tutaj możemy sobie wy-, wybrać też system dziesiętny ze znakiem. No i jeszcze też w systemie binarnym.
I też od razu możemy ten obszar pamięci rozłożyć na poszczególne bity, czy zaczynając od bitu zerowego. Jeżeli tutaj przeciągniemy w dół, zaznaczymy, to mamy wszystkie obszary, cały obszar pamięci rozpisany na poszczególne bity. No i od razu zmienną M W B C D też możemy sobie wyświetlić i w systemie szesnastkowym. Więc jak widzimy, na zadajniku mamy wartość osiemnaście ustawioną. Jeżeli ustawimy siedemnaście, to jest OK. Najłatwiej będzie to zobaczyć, gdy mamy wartość dziesięć, czyli jak działa B C D. Tutaj mamy wartość bezpośrednio zadajnika, czyli te cztery bity określają wartość dziesiątek w części dziesiętnych, a po prawej stronie te bity określają wartość jedności. Czyli dla jedności mamy zero, dla wartości dziesiątek mamy jeden, więc dlatego zostało to przekonwertowane na dziesięć. Jeżeli zmienimy na dwójkę, więc widzimy, jest ustawiony bit piąty w tym wypadku, czyli mamy i dwanaście kropka pięć jedynką, więc to właśnie ten bit odpowiada dla wartości dwa. Więc jeżeli ustawimy trzy, to w tej części bit najmłodszy i kolejny są ustawione, czyli zamieniając tą wartość systemu binarnego na dziesiętny, no to mamy właśnie wartość trzy. Więc dla dziesiątek mamy trzy, dla jedności zero, no i w ten sposób powstaje wartość już w systemie dziesiętnym.
No i dalej mamy trzydzieści jeden, więc dla części jedności mamy jedynkę, więc mamy trzydzieści jeden, trzydzieści dwa i trzydzieści trzy. Więc tutaj dokładnie widzimy, jak to się zmienia. No i instrukcja konwersji właśnie pomaga, aby w prosty sposób zamienić jeden system liczbowy na drugi w tym wypadku. Więc to jest jako jeden przykład wykorzystania instrukcji konwersji. Jeżeli potrzebujesz więcej przykładów, no to zapraszam do kursu Chcę zostać programistą P L C. Tam dowiesz się więcej o instrukcji konwersji i o sterowniku tysiąc dwieście. Dziękuję za obejrzenie tej lekcji. Zapraszam do kolejnych. Pozdrawiam, Tomasz Gilewski.